Padły tutaj stwierdzenia, zarówno w piśmie, które też miałam przyjemność czytać, odnośnie tego, że są niższe podatki w innych gminach. Ja Państwu nie będę zabierała długo czasu, powiem tylko o gruntach, bo pewnie tu podwyższany był grunt i pewnie najbardziej dotyczy to grunty. Pozwolę sobie przeczytać. Grunty związane z działalnością gospodarczą, czyli 1A. Miasto Stoczek Łukowski do 150 metrów 0,54, powyżej 150 0,76. I tu, jak Państwo pamiętacie, wyjaśniane było wielokrotnie, dlaczego zróżnicowane są stawki. To przypomnę tylko, że zróżnicowane są ze względu na sklepy, które powstawały w mieście Stoczek Łukowski i stanowiły dużą konkurencję dla miejscowych osób, które trudnią się handlem. Mówimy o Biedronce, mówimy o Topazie. I żeby w jakiś sposób podwyższyć konkurencyjność naszych sklepikarzy albo ulżyć im w ich i tak ciężkim zawodzie, bo wiemy, że handel nie jest teraz bardzo rentowny, ten ukłon był zrobiony. Ponadto jeszcze tutaj powiem, że jest drugi jeszcze aspekt ekonomiczny takiego posunięcia. Ci nasi, powiem brzydko, sklepikarze, osoby zajmujące się handlem, są naszymi mieszkańcami i podatek dochodowy z ich działalności również wpływa do Urzędu Miasta. Natomiast ci, którzy prowadzą działalność gospodarczą w naszym mieście, a nie są naszymi mieszkańcami, od nich podatki dochodowe idą do miejsca, gdzie są zamieszkali. Więc podwójny aspekt tej sprawy. No i teraz
Nasza najniższa jest urzędu.
przeczytam Państwu teraz, jak kształtuje się podatek od tego w innych gminach. Czyli tak jak powiedziałam, dla naszych mieszkańców to są najczęściej do 150 metrów 0,54. Wola Mysłowska 0,89. Gmina Stanin 0,69. Gmina Stoczek Łukowski 0,76. Gmina Krzywda 0,58. Gmina Adamów 0,70. Gmina Wojcieszków 0,75. Gmina Trzebieszów 0,65. Gmina Łuków 0,64. Miasto Łuków 0,66. Nie widzę w tych stawkach niższych od miasta Stoczek Łukowski.
Proste, proste.
To odpowiedź na Pana zarzuty, że w innych gminach.
Tu chodzi o grunty te przy działkach
Tak jest. O grunty w działkach już czytam.
prywatnych
To było.
Ja czytałam o działalności, ponieważ jest to pierwszy punkt.
mieszkańców. Nie wiem, co pani czyta.
Teraz przeczytam to, co Pana interesuje.
I tu tępem szedł cały czas.
Grunty pozostałe, czyli te działki.
Tak. Tak.
Maksymalna stawka 0,47, czyli nasze 0,20 stanowi 42% 55 setnych maksymalnej. I znowu 0,20, proszę, żeby Pan zapamiętał. Wola Mysłowska 0,46.
Gmina Stoczek Łukowski 0,25. Gmina Krzywda 0,21. Gmina Adamów 0,47. Gmina Wojcieszków 0,26. Gmina Trzebieszów 0,25. Miasto Łuków 0,16. Ile pan naliczył mniej? Bo ja jeden.
Miasto Łuków.
Dziękuję.
No, nie takie jak miasto Stoczek.
Jedno, na tyle, na tyle. Jedno.